Zbliża się weekend, a wraz z weekendem do Polski zbliża się też poprawa pogody. I to jest chyba najważniejsza pogodowa informacja tego poranka. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Teraz czas już na szczegóły. Na zachodzie kraju poranek miejscami nawet bezchmurny, pogodny, ale i delikatnie chłodniejszy z temperaturą na poziomie 2, maksymalnie 3 stopni. Centrum, wschód i południe Polski. Tu zdecydowanie więcej chmur. Właściwie można powiedzieć, że w większości regionów zachmurzenie całkowite. Mrzawki pojawiają się w tym momencie na ziemi łódzkiej, ale temperatura wyższa do 6-7 stopni, tyle na przykład w Krakowie czy w Rzeszowie. W drugiej części dnia na zachodzie niezmiennie pogodnie i ciepło do 14 stopni w Szczecinie czy w Gorzowie. Na wschodzie, na południowym wschodzie przede wszystkim jeszcze będzie się chmurzyć, tu może pokropić. Będą skąpe opady deszczu, często mrzawki, ale będą się pojawiać, a w najcieplejszym momencie dnia temperatura od 9 stopni w Kołobrzegu do 12 w Łodzi i Warszawie i wspomnianych już 14 stopni na zachodzie. Tu cieplej, a weekend przede wszystkim pogodny, słoneczny i bardzo ciepły, zwłaszcza w sobotę możemy liczyć na 17 stopni. Jutro początek weekendu słoneczny z temperaturą do 16, ale w niedzielę więcej deszczu, choć to też jest dobra informacja. Poniedziałek z przejaśnieniami na Nizinie Szczecińskiej, we wtorek pogodnie na zachodzie, na wschodzie może pokropić. Do zobaczenia.